Hej!
Yy, i Żydko, który zabrał mi skina.
Cześć.
Bo specjalnie na tą okazję,
No, zabrali sobie skina.
specjalnie na tą okazję brałem się jako... W sumie sami zobaczycie.
Budownik.
Ja zmienię, zmienię
Budownik.
No.
tylko wideo.
Wideo. Ej, pająk idzie kolejny. Ej, a tu nie ma spawnera przypadkiem gdzieś?
Chyba nie.
Ej, no to lecimy, wychodzimy stąd i robimy to, co trzeba, nie?
Ej, no chyba, ro- że robimy tu.
Tylko czekajcie.
No chyba, że tu robimy schodka, schodki i domek. Se tutaj.
Nie, chyba raczej na powierzchni normalnej.
No to lecimy.
To dawaj, wychodzimy stąd.
Ale tu, ej, chodź, yy, Żydko. Chodź, Żydko, Żydko, idziesz?
No poczekaj.
Ci...
Ja wychodzę stąd.
No ja też lecę stąd. Pyk, pyk, pyk.
To
Pyk, pyk. Ej, a dlaczego ty, Żydko, jesteś nieubrany w zbrojkę?
A ja nie wiem, gdzie wy jesteście.
No my jesteśmy na zewnątrz.
Mm, mm.
O, no dobrze idziesz, tu jest takie ten. Idę po ciebie. No tu, o, cześć.
Gdzie?
O, pyk, pyk. Ej, gdzie budujemy ten domek, bo jeszcze nie uzgodniliśmy.
Ja wzięliście, wzięliście żelazo, co w piecach było?
Z- idę po nie.
To i...
Ej, a pieców, pieców nie będę brał, pieców nie będę brał.
Okej, to nie wiesz.
Piece zostawimy, bo tu na pewno przyjdziemy.
Damiano? A gdzie stawiamy chatę?
Tylko wezmę żelazo z nich. A ja tu w ogóle...
Ja nie wiem.
A nie, jest jedno.
Ja...
A jak tu tylko jedno żelazo było w tych piecach?
Ale opłacało się.
<laughs> Po jedno żelazo?
A ja masz może kobla?
I... Mam siedem sztuk.
A no to musisz przyjść i mi zrobić siekierkę, to ja pójdę trochę drzewa zdobędę i będziemy zaczynać budować.
Ej, albo podzielmy się na role, podzielmy się, podzielmy się na role, kto co zdobywa.
Ja też trochę drzewo.
Okej.
Ty podziel, bo ty jesteś najbardziej tutaj budownikiem i...
Ale z czego ogólnie budujemy dom?
No myślę, że cobblestone i drewno zwykłe.
No to tak. Yy, ziomek ty.
Jeszcze jakieś...
Ziomek ty, idziesz do kopalni po cobblestone.
Dobra.
Żółtko, idziesz po drzewo.
A ty będziesz, a ty będziesz już planował domek?
Tak.
Dajcie mi siekierę.
Dobra, to ma... Ej, to masz siekierę. To masz żelazną, ej. O.
Dzięki, mam.
A masz, mamy naszą łopatkę?
Dobra, to ja lecę po kobla.
Albo crafting?
A jakie drewno?
No zwykłe, zwykłe.
Yy, jakie drewno?
No to chyba nie brzozowe, tylko to dębowe.
No to dębowe.
Ja sobie przyciszę trochę dźwięki. Ej, kto mnie atakuje? Zombiok.
Nie wiem.
Zombiok.
Ja wezmę.
Pomocy.
Ja wezmę.
Ej, ja nie mam siekierki, czy mam ja, ja go bić?
Hop.
Ej, bez siekierki to...
To kicha.
Ej, pyrę dostałem, pyrę z niego! Pyrę mam! <clears throat> No, z zombiego pyrkę mam i możemy zrobić y, f, f, y, tego.
Zombiego?
Y, pyrki zasiać, bo pyrki są fajne. Ej, ile tego kobla tak na oko?
Na oko? Nie wiem. A mamy może gdzieś takie coś jak łóżka?
Y, no, były chyba, ktoś miał.
To ja poszukam, bo jest noc chyba.
Mm. No,
Byśmy poszli spać.
ja sobie rozdzielę i dwa staki muszę zdobyć. Dwa staki, y, myślę, że będzie git.
Tak się chyba.
Mhm. Ej, to ja może bym poszedł już do kopalni i bym se na przykład na dwunasty poziom zszedł i kopał już. Może bym jakiegoś diamenta znalazł.
Może.
Dobra.
To masz jak? Hmm?
To spróbuję zejść na jakiś niski poziom.
Nigdzie nie mogę znaleźć tych łóżek.
Mm. Ja sobie ogólnie schodzę na y, jakiś niski poziom.
Kurde, gracz. A ogólnie dzisiaj gracz Kinga z nami nie gra.
Mam... No.
Jakbyście to nie zauważyli.
O nie, szkieletor. Ej, ja chyba dednę zaraz, panowie. Mam pół...
O nie, nie dodaj, nie dodaj!
Ej, mam półtorej serduszka. I dwa zombiki.
To tak dobrze, żebyś nie dodał. Ja, ja szukam.
Ej, i dwa zombiaki lecą. Dwa zombiaki na mnie. Dobra.
Tylko nie wiem ci ani jednego nigdy.
A ja musimy niedługo zrobić, żeby licznik śmierci był.
No przydałoby się. Ja, we, ja zabiorę beczułkę.
Na żelazo.
Dobra. Beczułkę mam. Ło, pustyny zombie. Już dostałem głód.
Mm. Ja sobie ogólnie też kopię przy okazji żelazo.
O, złoto.
Okej.
Ej, brać złoto?
Ja sobie zrobię jakieś jedzonko.
Brać w złoto?
Ktoś chce jedzonko?
Nie.
Ja mam pyrę, więc możesz do mnie iść.
Nie, bo ja, ja to mam dwadzieścia jeden marchewek, więc... Dobra.
Yy, co miałem powiedzieć?
Mm.
A.
Ej, ja, bo, ja mogę zrobić łopatę.
Uj, prawie do lawy wskoczyłem.
Yy, kanał Ziomka i ty będziecie mieli w chacie.
Tak samo jak u mnie Leonafa.
Nie wiem, kto to,
Tak samo ma u mnie Leonafa.
ale na pewno będziecie mieli.
Pik. I lecimy.
Podejdź do Ziomka ty,
Znowu jest moja perspektywa.
bo wczoraj, yy, wczoraj prowadził live'a z budowania swojego domku
No.
na jego serii Przygody Minecraftowi.
Przygody Minecraftowicza polecam sobie obejrzeć.
No. Ziomek poleca.
No.
A ziomek jest fajny.
Mhm.
Bo jak ziomek, to ziomek, nie? Ziomek, a ziomki są fajne.
Ej, dobra, to ja lecę już z kopaniem yy, tak o tunelu i szukaniem diamentów też. Bo mi zależy też dia- na diamentach i na koblu, nie?
Okej, ja nie. Już drugi raz w tym filmiku.
Te.
O, za chwilę jednego zombie.
Pyk, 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 pyk. Dobra.
Muszę wejść do tego domku, żeby...
To jest.
Ej, ogólnie teraz mnie Leonfa nie słyszy, bo się wyciszyłem, więc y, możecie iść na jego kanał i zostawić lajka.
A ja mam zombiego, to mogłem tego. Tak, o, patrzę zapisane. Ej, łóżka znalazłem dwa. A poszedł do drugiego.
Fajnie by było, jakby miał trzydzieści lajków. Y, nie lajków, no trzydzieści lajków i trzydzieści subów.
Ym, mamy problem, bo trzeciego i mojego chyba będzie.
Dobra, ciszam się. Dobra, już jestem.
Ja chodziłem po
Tutaj. Y, zaraz niedługo będę miał tutaj całe tutaj elegancko.
Teraz nie zrobię, bo szukam tych.
Mm.
Łóżka jednego brakuje.
Łóżka ci jednego brakuje.
No bo dwa mamy, a potrzebne są trzy. O, widzę tam.
Ej, chyba gracz Kinga miał łóżka.
No ale dwa, a powinny być trzy gdzieś.
No bo gracz Kinga chyba ma.
Ja gdzieś indziej spałem. Wy spaliście chyba w jednym domu? Nie.
Ej, dobra, mi to starczy, mi to starczy.
W jednym albo
Już do was wracam.
w trzecim.
Ej, tylko mogę mieć problem z wróceniem, więc sobie do lawy wskoczę po prostu. Pik.
Aha.
Ej, ja, ej, ja wiecie, że ta lawa jest... Ej, ej, Lonfa wie, że ta lawa jest... Jak do niej wejdziesz, no to przez chwilę widać bedrock.
Tak?
No.
Ty, creeper mnie buchnie.
Tutaj zombie utopierek.
Ej, to musimy iść chyba na kimę.
Ja mam pomysł, ja dednę i zespię się tam, gdzie są łóżka.
Ej, ja lecę, bo mnie creeper goni. I szkielet, i wszystkie mopki, hej.
Siadajcie. Ja chodziłem i jednego domku naprzeciwko wieży takiej, gdzie chemik chyba mieszka, nie, nie, nie weszłem do niej, a tam było łóżko.
Ja gdzie są
To idź ze mną.
Ej, ja już wracam, dzień dobry. Ej, kogo tam widzę?
Ej, chodźcie, to pójdziemy spać wszyscy.
O, widzę was wszystkich, dobra.
Dawajcie, dawajcie.
Dobry. Dobry, Żydko.
Moje zdrowie to.
Ej, a co, my w jednym domu śpimy?
Bo są potwory.
E, no to nie pójdziemy spać, bo w pobliżu są potwory.
No to bierz te łóżka, idziemy.
To zabierzamy i w inne miejsce.
No.
Wiesz, no,
Ej, albo dawaj, ej, dawaj, chodź, chodź na dach.
Jak pójdziemy na dach?
No do, tu zrobimy wejście sobie na dach. Na dachu będziemy kimali. Ja robię wejście na dach.
Kurczę.
Pik.
A ja chyba pójdę spać, tylko muszę zobaczyć. Nie. Ej, creeper tu idzie.
Mhm.
No, zamalowałem skrzynię.
A ja pająka tutaj. Ej, Szymon, we-, ej, ten, Żydko, weź go, zdejmij tego pająka.
Ale już nie
No i tutaj można spać, gdzie ja jestem.
A gdzie ty jesteś?
Ale łóżka.
No wszyscy. Idźcie spać wszyscy ze mną.
Ej, ale on, fa, gdzie ty jesteś?
No, naprzeciwko tego domku, co ty rozbierasz wszystko.
No.
Halo.
O, widzę, o kurde, wpadłem! Wpadłem do jaskini, panowie.
O, wio.
Tepnie ktoś? O nie, już.
Dawaj, wio.
Nie trzeba, nie trzeba.
To sobie nie pójdziemy spać, bo znowu szkielety przylecą.
Dobra, lecimy na nich, kurde. Co oni myślą?
Pomóż.
Że one koksy są? Ech. Lecę ci pomóż, Falejów. Ja nie Falejów. Tylko Leon Fa. Widzisz? Ostatnie dobicie. Ostatnie dobicie dla mnie.
Dobra, dawaj, idziemy ten.
Pa. Puu.
A ja, ja chciałem skoczyć na białe, ale mi nie wyszło. A poza tym ty mi je zajęłeś. Dobra, zobaczymy, czy deszcz będzie padał. Ej, jest słońce.
Ej, rzucam ci, rzucam ci materiały.
Ej, to w którym miejscu budujemy ten dom?
No nie wiem, myślę, że chyba... Ej, chodź. Ej, chodź. Tu może... Chodź.
Gdzie?
No tu, gdzie ja jestem.
To w tym miejscu?
Nie, czekaj dalej, tylko muszę się najeść.
Tak, wszystko na deseczki.
O, zobacz, tu o. Na tym wzgórzu maleńkim. Zobacz, tu.
Okej.
Tu rób już tutaj, a ja zawracam i idę ogarnąć szybko farmę pyrek.
Ja tutaj damy bliżej.
Żebyśmy mieli co jeść.
Myślę.
Pik, pik, pik. Ej, miałem jeden crafting w wieku, ja jeszcze zrobiłem drugi, więc mamy dwa craftingi. Pyk, pyk.
To fajnie.
Do wyboru, do koloru.
Ej, musisz tego jednego wziąć, bo trochę przeszkadza.
Dobra, zaraz wezmę. Motykę tylko zrobię.
Ej, jak on, jak duży budujemy ten dom?
No.
Taki wystarczy?
No, a robimy drugie piętro na razie, czy?
Nie wiem.
Mamy sobie Leonfa.
Zobaczymy.
Taki na razie wystarczy.
Damy tylko. Deseczki możesz nam dziecko przynieść.
Ej, ej, a tu mamy w ogóle źródła lawy, to będzie można lawą od razu zasilić trochę.
Tu? No i jej do góry, tutaj postaw. Daj mi te deski.
Pik, pik, pik.
A tu?
Boże, nie. Daj te deski, tak stawiaj.
Pik, pik, pik. O, dobra.
Dajemy jeszcze tego. Daj do tyłu, to nie idzie.
Mm, tak, tak, tak.
Daj mi sobie troszkę. Ej, ziomek, ty, ty, gdzie ty jesteś?
Dobra. No ja jestem tu, byłem w jeziorze zrobić ten. Yy, no, no farmę taką mini ziemniaków. Jednego ziemniaka zasadziłem. O, dzień dobry, co wy tu robicie?
No to będzie nasz dom.
Mm. Taki trochę skomplikowany.
Ej, a ogólnie ile do góry budujemy?
No, myślę, że trzy. Będzie git.
Mm, okej.
No Leonfa ja też.
Czyli w posiadaniu siedem góry.
Ej, to ja lecę po te piece, co są tam. To ja polecę do kopalni po piece.
Okej, mamy jedno do góry.
Ej, tepnij mnie później Leonfa.
Ej, no chyba, że je zostawiamy. Jak, jak myślicie? Zostawiamy te piece, czy?
Zabierz je.
Dobra, to zawracam, tylko muszę tu wlecieć, bo zapomniałem.
Leonfa, tepnij mnie do siebie.
I to jest.
Ja
A po co to ja to i tak mam.
Dobra.
I... Ej, a wiecie, gdzie był taki skok fajny, żeby można skoczyć? A tu jest wejście, dobra. To nie będę musiał. Tu jest takie wyjście, wyjście to od wcześniej.
Y, jeszcze raz co mówiłem, co mówiłem,
Ju, już nic, już nic.
ziomek, ty?
Nic już. Wejścia po prostu szukałem. Oj, oj, oj. Ja tu wungiel był jeszcze w tym piec.
Ogólnie możecie pisać w komentarzu, jak wam się podoba.
Ej, mam cztery piece. Dobra, nie przerywam już.
Ej, ale ile ja budowałem do... Raz, dwa, trzy. Od tego będzie kolejne piętro w górę.
Ej, Leonfa, zobacz jak ten tak ma być.
Hmm. Tak się szło, czy nie?
Yy...
I to jedno do góry.
No nie, tu.
No bo to, to, to jest dopiero pierwsze piętro, a my budujemy
No dobra.
Ale patrz, tak?
Ej, ale na razie jedno piętro budujemy, a później wybudujemy drugie, nie?
tak jak teraz.
Dobra, ja szykuję tutaj rzeczy. Jeszcze nie ma zbiorów.
No, na razie jedno. Ej, ma ktoś jedzonko jakieś?
Gotowane, żeby było już nie...
Ej, a ja mam w sumie motykę, to idę...
Jedzonko, no to podaj.
Ej, ja idę te, hej, ba, te, ba, te bele pozbierać siana, to zrobię z nich chlebka. Ok?
No to zrób, bo mi zostały tylko dwa chlebki.
No tu są te, to można sobie pozbierać.
Ok. Bo mi zostały tylko dwa.
Ej, w następnym odcinku chyba będzie kopanie diamentów, jak myślicie?
Okej. No nie wiem, zobaczymy, nie?
No, bo na razie mamy...
Ale też mi się tak wydaje, że pójdziemy do kopalni kopać drewno.
Bo mamy mało diamentów i przydałoby się diamentowe sety już zrobić, ogarnąć, nie? Diamentowe sety by były po...
Może to dopiero trzeci odcinek tej
By były ten... Epika. O, cześć. Zrób mi tutaj...
Ja mam ja muszę...
Ej, Żydko, daj mi moją tę siekierę. Ej, Żydko.
Jak coś, to będą po, pojedyncze drzwi będą coś.
Nie. Ja biegnę teraz wziąć drewno.
Ej, jak coś, to pojedyncze drzwi są.
Mm. Ja tutaj zrobię taką szybką stację przepalania.
Które wykopane. Co mówisz?
Robię szybką stację przepalania.
Okej, a co tam będziemy przypalać?
No, potrzebuję, bo mam szesnaście tego do przepalania. szesnaście, no wiesz. I tego.
Trzymaj.
Zobacz sobie, co przepalam.
Zjem marcheweczkę.
Zobacz sobie, co przepalam. No to będziesz wiedział, bo mi zabrakło słowa. O, żelazo przepalam.
A żelazo. Dobra, pająk. A ja bym się zmartwił.
Bo potrzebuję sobie zrobić swoją tutaj. Ej, a mo bo tam mamy źródło lawy, to możemy...
Ja...
Ej, a możemy teraz przepalać już lawą, bo tam mamy źródła lawy, to... Mam pół serduszka ogólnie.
No możemy.
Mam pół serduszka, więc fajnie.
Yy, a zacznijcie zaraz później, no. Nie, tutaj są craftingi.
Mm. Ja lecę zasadzić, bo mam trzy sadzonki i buraka zasadzę w naszej farmie.
Myślałem, że się... To ze... Żeby to skopać tu?
Ja ogólnie jestem daleko.
Bo ja nie mam nic.
Mnie tam nie ma ogólnie. Ja sobie tutaj
No, no. To poczekaj, ja chyba
sieję.
Czemu te drzewa są?
Nie zrobić
Jak tam idzie w ogóle budowa domku?
No, byłeś i widziałeś.
Niedługo też będzie koniec odcinka, bo już osiemnaście minut.
No tak.
No. Ej, a co to ma być za dziwne wejście?
To ja nie tak.
Co ma być za dziwne wejście, że schodek i trzeba podskoczyć?
No bo kilofa nie miałem i nikt mi nie chciał ściągać tego.
Proszę, już.
No teraz, żebym sobie sam kilof zrobił i...
<laughs>
I się nagle osoba znalazła.
O, no takie potrójne, no.
No
Takie potrójne będzie yy, gites.
zróbmy to tak. No, mi się wydaje, że jest git.
No.
Ja już beczkę wstawię. Jeszcze podłogi do końca nie ma, ale beczka ma...
Ej, a po co nam beczka?
Nie wiem, znalazłem w domku.
Mm.
Yy, gdzie to, gdzie to jest ten drzewek?
Dobra. Ej, ej, chodź, ej.
No to chowam, no.
Ej, ej, Żyto, chodź. Żytko, chodź, żegnamy się w domku.
To ja włączę drugą kamerkę. No to.
No mi się już nie chce kombinować.
Teraz.
Pa! Pa!